Jesteśmy bardzo wysoko w tabeli. Na pewno będziemy chcieli iść do przodu. No, do przodu będziemy chcieli być w tym, w tej czubie, w tym sezonie dalej, w tym czubie tabeli. Będziemy chcieli przede wszystkim, żeby kibice byli z nas zadowoleni. Jeżeli to spełnimy, to te cele same się wykrystalizują, same się zrealizują. Naszym celem, moim celem jako trenera jest przede wszystkim danie radości tutaj licznym kibicom, żeby przychodzili licznie na mecze. Jeżeli to spełnimy, to automatycznie będziemy na pewno wysoko w tabeli. Kibice będą zadowoleni, a przecież my gramy dla ludzi, dla kibiców, tutaj dla tej społeczności całej, żeby po prostu byli z nas zadowoleni i żebyśmy byli wizytówką Morąga. I, i taki jest mój cel i myślę chłopaków i wszystkich działaczy, wszystkich prezesów, sponsorów tutaj klubu Paget Huragan Morąg.
Trener wspomniał panowie o kibicach. Kiedy graliście w klasie okręgowej, to taka posłucha, że tak powiem, była, jeśli chodzi o kibiców. W czwartej lidze oni się uaktywnili dość mocno. Były także mecze wyjazdowe, na których dość głośno było słychać doping, jak w Ostródzie. Yy, chyba najbardziej to było widać. Czy wam to pomaga, czy raczej przeszkadza?
No na pewno, na pewno jest to duży plus całego, całego widowiska, zwłaszcza w momencie, kiedy kibice, kibice jeżdżą z nami razem na wyjazdy.
Adam.
No wiadomo, człowiek, człowiekowi lepiej się od razu w tym momencie gra i jest lepsza atmosfera.
Piotr?
Zdecydowanie tak, potwierdzam to wszystko, co powiedział Adam. Gra się przede wszystkim dla kibiców, to dla nich wychodzi się na boisko i spektakl bez kibiców na pewno nie byłby takim widowiskiem, jak powinien właśnie być. Chciałbym powie- chciałem powiedzieć właśnie, że na pewno, jeżeli jeżdżą z nami i są na meczach wyjazdowych, no to gra się nam o wiele lepiej, na pewno będziemy dawać się wszystko, dlatego chciałbym, żeby nas wspierali teraz, żebyśmy przełamali tą niemoc w tych meczach wyjazdowych i zdobywali punkty zarówno u siebie, jak i na wyjeździe. I byli z drużyną na dobre i na złe.
Tak, Czesław, na koniec jeszcze zapytam, yy, interesuje to kibiców. Yy, pytali się też osobiście mnie, yy, na jak długo podpisałeś tu kontrakt z Pagedem Huragan Morąg? O sumach nie będziemy rozmawiać, bo o tym się nie rozmawia, ale na, na, na jaki okres podpisałeś kontrakt? Czy to jest do czerwca i później zobaczymy, co będzie, czy...
Ja kontraktu tutaj żadnego nie podpisuję, od tego muszę zacząć, bo prezesi są bardzo wiarygodni i od początku wierzymy sobie na słowo i ani prezesi się nie zawiedli, ani ja. Także
Czyli co, wchodzi Czesław Żukowski i mówi, jest sam na sam z prezesem i co mówi, słuchaj Waldek, będę tutaj do czerwca, tak? Dobrze, Czesław, bądź do...
tak, jestem, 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 tak jest.
Tak, tak to wyglądało?
Jestem do czerwca, bez żadnej, bez żadnego kontraktu, ufamy sobie. Ja jestem bardzo zadowolony ze współpracy tutaj z zarządem, z prezesem. Umówiliśmy się do czerwca dalej na współpracę i to tyle.
Pierwszy mecz, ostatnie pytanie. Pierwszy mecz gracie z Mrągowią, Mrągowo na wyjeździe. Trenerem został Andrzej Biedrzycki, twój dobry kolega. Spotkacie się gdzieś tam w Olsztynie przy lampce soku malinowego i porozmawiacie o tym meczu, czy dopiero na boisku?
Nie no, na sok malinowy to nie ma co tracić czasu, ewentualnie na jednym przypiwku to tak. Yy, tak żartując, yy, no tak się złożyło, że, że jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Yy, spotkaliśmy się już jako trenerzy dwa razy, na razie jest jeden jeden, w lidze tutaj O K S nas ograł, dwa jeden bodajże, czy dwa zero?
dwa jeden.
dwa jeden. W Pucharze Polski za to my zrewanżowaliśmy się na Stomilu, z czego jestem bardzo zadowolony, że akurat na tym stadionie wygraliśmy również dwa jeden. No i myślę, że pojedziemy do Mrągowa, na pewno naszym celem będą trzy punkty.
Ciężki teren.
Bardzo.
No nie ma łatwych terenów, nigdzie się łatwo nie gra. Będzie to pierwszy mecz, jakaś tam niewiadoma z jednej i z drugiej strony. Ale, ale tak jak powiedziałem, na pewno nastawienie będzie nasze jedno. Jedziemy do Mrągowa po to, żeby tam wygrać i tyle.
Na koniec czego życzyć trenerowi, piłkarzom? Czesław, czego byś sobie życzył?
No połamania się li- życzy <laughs> gdzieś tam.
Piotr?
Również tak jak trener mówił.
Adam?
No, przede wszystkim dużo zdrowia.
Dużo zdrowia, żeby nas kontuzje omijały, żebyśmy w spokoju mogli pracować.
Dużo zdrowia przy tym właśnie okresie przygotowawczym. Żeby...
A więc proszę Państwa, dziękujemy za spotkanie Państwa i moimi gośćmi był Czesław Żukowski, trener Pagedu, Piotr Borysionek i
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Adam Krawczyk.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Dobranoc.